Warszawa. Październik tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku. Miasto pod niemiecką okupacją. Noc, w której wszystko miało wybuchnąć. W nocy z siódmego na ósmego października tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku żołnierze Armii Krajowej przeprowadzili jedną z najśmielszych akcji dywersyjnych w okupowanej Warszawie – akcję Wieniec. Ich celem było wysadzenie torów kolejowych w warszawskim węźle. Sabotaż miał sparaliżować niemiecki transport wojskowy kierowany na front wschodni. Odpowiedź Niemców była brutalna. W odwecie za akcję Wieniec publicznie powieszono pięćdziesięciu więźniów. Egzekucje odbyły się w pięciu miejscach Warszawy. Jedna z szubienic stanęła przy ulicy Mszczonowskiej. Do dziś zachował się jej fragment. Niemy świadek tamtej nocy. Pamiętajmy o tych, którzy walczyli w cieniu. Akcja Wieniec, symbol odwagi i ofiary. Każdy like to dla mnie sygnał, że warto dalej odkrywać zapomniane historie. Zostaw serduszko i bądź częścią tej podróży w przeszłość.